Większość ludzi czeka. Czeka, aż będą gotowi, czeka, aż będą mieli pewność, czeka, aż będzie za późno. Brian Tracy mówi wprost: nie czekaj, aż będziesz gotowy. Zacznij działać teraz. Ludzie sukcesu to nie ci, którzy wszystko wiedzą, tylko ci, którzy zrobili pierwszy krok, mimo niepewności. Ten film to twoje przypomnienie, że możesz ruszyć teraz, dokładnie z tym, co masz. Nie musisz być idealny, musisz być odważny, choćby tylko przez 5 minut. Myślenie to piękne narzędzie, ale tylko wtedy, gdy nie staje się wymówką. Większość ludzi myśli w kółko, co jeśli się nie uda, a co jeśli się pomylę, czy to na pewno dobry moment? Brian Tracy mówi jasno, największe sukcesy osiągają ci, którzy ruszają, mimo strachu. Rozmyślanie w nieskończoność prowadzi tylko do jednego – paraliżu. Każda analiza, która nie kończy się działaniem, jest formą ucieczki i choć brzmi mądrze, często jest tylko dobrze ukrytą wymówką. Lepiej zrobić coś nieidealnie, niż nie zrobić nic przez lata. Ruch wygrywa z perfekcyjnym planem. Zawsze. Przykład z życia. Ktoś chce założyć kanał YouTube, ale najpierw mikrofon, potem kurs montażu, potem lepsza kamera, a potem mija pół roku. I nic. W tym czasie ktoś inny wrzucił 20 filmów i już wie, co działa. Pierwszy dalej czeka, drugi już się rozwija. Strach nie znika, gdy siedzisz i czekasz. On znika, gdy ruszasz. Tracy powtarza. Ruch buduje pewność siebie. Każde działanie, nawet drobne, daje ci informację zwrotną. Robisz coś i uczysz się szybciej niż w jakimkolwiek szkoleniu. Nie musisz być odważny. Wystarczy, że zrobisz pierwszy ruch. Poczucie kontroli wraca nie wtedy, gdy wszystko masz zaplanowane, ale wtedy, gdy podejmujesz działanie. To ono daje energię, jasność i ulgę. Zamiast bać się problemu, stajesz się jego rozwiązaniem. Ćwiczenie dla widza. Zapisz jedną rzecz, którą odkładasz od tygodni. Zrób ją dziś, nawet nie idealnie. Poczujesz przypływ siły już po pierwszej minucie. To mit, że są ludzie gotowi. Każdy, kto zaczął biznes, nowy projekt, trudną decyzję, czuł niepewność. Ale to właśnie ten pierwszy krok tworzy impet. Cytat Tracy'ego. Nie uczysz się, jak pływać, siedząc na brzegu. Każdy mistrz był kiedyś początkującym. Gotowość to iluzja, która tylko oddala cię od życia. Najwięcej odwagi potrzeba nie na całe marzenie, ale na pierwszy dzień działania. Nikt nie zna drogi w całości. Poznajesz ją idąc. A ci, którzy zaczynają, uczą się szybciej niż ci, którzy tylko planują. Przykład.
Masz plan na książkę? Zacznij pisać 10 minut dziennie. Chcesz schudnąć? Nie musisz mieć idealnej diety. Zacznij od spaceru. Jeden krok uruchamia całą drogę. Chcesz, żeby było idealnie? To znaczy, że chcesz uniknąć oceny. Ale prawda jest taka, nigdy nie będzie idealnie. A ci, którzy ruszają, z czasem stają się naprawdę dobrzy. Brian Tracy mówi, działaj szybko, poprawiaj w biegu. Perfekcja to często tylko dobrze wyglądający lęk. Nie chodzi o to, żeby wszystko było doskonałe. Chodzi o to, by było zrobione. Lepiej wrzucić 5 dobrych filmów, niż myśleć miesiąc nad jednym idealnym. Każdy kolejny projekt będzie lepszy, ale tylko wtedy, gdy poprzedni się wydarzy. Postęp jest dzieckiem działania, nie myślenia. Z życia. Ludzie, którzy odnieśli sukces, publikowali kiepskie pierwsze posty, kręcili słabe filmy, popełniali błędy. Ale ruszyli. I właśnie dlatego dziś są dobrzy. Nie czekaj na motywację. Motywacja przychodzi po działaniu. Zacznij i poczujesz, że rośnie. Każdy mały krok daje poczucie sprawczości. Cytat. Nie potrzebujesz odwagi na całą drogę. Potrzebujesz odwagi na pierwszy krok. Czasami po prostu trzeba zrobić ten jeden telefon, napisać jedno zdanie, pójść na jedną rozmowę. To nie muszą być wielkie rzeczy. Wielka zmiana zaczyna się od jednej małej decyzji. I kiedy ruszysz, nie chcesz już się zatrzymać, bo zaczynasz wierzyć, że to naprawdę możliwe. Na koniec zrób coś dziś. Jedną małą rzecz. Nie analizuj, działaj. Zobaczysz, że twoja siła nie przychodzi z pewności. Twoja siła przychodzi z ruchu.